Naszym kanale Let's Play Food.
Football.
<laughs> Odlatujemy!
Siema.
O, elo, co ty tu robisz?
Nie dobra, no ludzie, dobra, zaczynamy. To jest vlog.
To jest vlog drugi.
Vlog drugi.
O czym?
Możesz powiedzieć o czym? O naszych hobby. Po prostu co robimy, że nie lenimy się.
Tak. Jak coś, to jesteśmy na karuzeli.
Nie lenimy się. <laughs> Jezu, nie lenimy się przed komputerami, my coś robimy.
<laughs> Tak.
Więc możesz chyba powiedzieć o sobie trochę.
Ja nazywam się Kacper.
Jak można nazwisko?
Mówić?
Anonim. Nie no, dobra.
Tak, Kacper Anonim jestem. A więc...
Ja też jestem Kasper Anonim.
<laughs> A więc tak, nie jesteśmy braćmi.
Nie, bo bracia nie możemy mieć tak samo na imię.
Nie. A więc tak, pochodzimy z... Powiedzieć?
No możesz.
Pochodzimy z Rybnika, obydwaj.
Jesteśmy z Rybnika obydwaj.
Tak.
Chodzimy do tej samej klasy. Zaczyna nam się za niedługo szkoła, ja mam urodziny za paręnaście dni. Więc możecie w komentarzu napisać wszystkiego najlepszego.
Ja już miałem. 26 sierpnia, możecie.
No. Możecie. No, możecie.
Ja miałem już 4 lipca, więc tak.
No, ja mam 26 sierpnia. Napiszcie coś tam.
Ja bardzo lubię grać w koszykówkę. Ostatnio kupiłem sobie nowe buty. Reklama. <laughs> Nie no. Kupiłem sobie nowe buty.
Jordany.
Ty. <laughs> Dobra, a ty czym się interesujesz? Każdy już to wie, ale powiedz setny raz.
No dobra, ja gram w klubie RKP Rybnik z piłki nożnej. Oczywiście dzisiaj mam trening. Ogólnie jestem z rocznika 2.5, ale trener mnie dał do 2.4 na razie.
Ja też gram w 2-4.
No i trener mnie dał do 2.4 z powodu moich umiejętności. Nie no, żartuję. No i dobra, no i dzisiaj idę na trening, ale ogólnie gram w klubie z piłki. Bardzo się interesuję piłką i tak dalej.
Jest fajnie.
Dokładnie. Lubimy to robić.
Tak. Aha, i jeśli...
Chyba za niedługo chyba też będzie miał obóz. Więc musimy trochę filmików nagrać.
Tak, znowu, niestety. Jak dobijecie tutaj 5 łapek, to będę szczęśliwy.
Nie, no dobra. No i no ogólnie powiedz, masz jakąś może... Nie wiem, ile masz medali, przyjacielu?
Medali?
0. Nie no.
Mało, mało mam.
Mało.
Ja mam jedno z przedszkola, a drugie tam za jakiś turniej.
Ja mam 20 ogólnie 7 medali z piłki nożnej.
Bo ja tak... W koszykówce to trzeba się bardzo postarać, żeby mieć medal, naprawdę.
Mam jedną... No, ja mam jedną statuetkę.
W piłce nożnej to wystarczy, że będziesz taki jak Kacper, nauczysz się wszystkiego grać.
Nie?
O tak.
No bo jestem ogólnie za dobry.
<laughs> Tak za słaby, tak?
Za dobry? Nie, nie dobra, jestem dobry, ale ja mam ogólnie jedną statuetkę najlepszego zawodnika na turnieju w Czechach.
Tak.
No i pomału będziemy chyba kończyć, bo to był vlog o naszych hobby, co robimy.
Nie mam zbyt dużo pomysłów, a więc kończymy.
Nie, no mamy pomysły na vlogi. Już nie kłam. Dobra. No i kończymy. To był vlog o naszych hobby.
<laughs> Spadaj. <laughs> Ej, czekaj! Nie! Nie! Dobra.
Dobra, kończymy.
Kończymy to.
Kończymy.
Nara.
Strzała.